Cześć, to OSOMagic. Witam Was ponownie na moim kanale i zapraszam do kolejnej iluzji, tym razem z kartami. Mam tu tak, talię kart, karteczka i marker do pisania. Teraz coś zapiszę. Oczywiście tak, żeby widzowie nie widzieli tego. Zakryte jest. Może stale widzi, biorę sobie jakąś kartę, obojętnie która, nie ma znaczenia, jaka karta. Zapamiętać tę kartę. Wkładają się gdzieś obojętnie gdzie, do środka talii. O. Dziewiątka pik. Oddzielę pozostałe karty. Jest odwrócona, ale to nie wszystko. Między dwoma kartami jest. Między siódemka pik i dama karo. Co tu pisze? Siódemka pik, dama karo. Jak to zrobić? Już wyjaśnię. A więc tak. Jak jest talia kart, trzeba zapamiętać kartę z wierzchu talii i pod spodem. W tym wypadku jest to trójka kier i ósemka trefl. Można potasować karty, tylko tak, żeby te dwie karty były ta z wierzchu, ta od spodu i po prostu widz wyciąga sobie jakąś kartę, obojętnie jaką. Dziesiątka karo.
Karta kładziona jest gdzieś obojętnie gdzie i biorę w ten sposób. Tak. I kładę to karty na wierzch tutaj, tylko szybko trzeba zrobić, żeby widz nie zorientował się tak. I przykrywam po prostu tutaj. I między dwie karty są ósemka trefl i trójka kier. Jeszcze raz pokażę dokładnie. Jest trójka kier i dziesiątka pik. Do końca się bierze karty, tak. Wolno pokażę i tak. No szybko jak się zrobi, to tak nie można nie zauważyć tego. Zorientować, że z wierzchu i od spodu idzie karta. Czy można dwie karty jakieś położyć tutaj, czy pod spodem coś położyć. Także na tym to polega. Taka sztuczka trochę mentalna. No cóż, z mojej strony to tyle na dzisiaj. Zapraszam Was do komentarzy na Facebooku. Link w opisie. Trzymajcie się cieplutko, cześć.